No i nadszedł ten moment. Bardzo mi się nie chce. Mam 20. O. Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku klasycznie w CS-ie i dzisiaj będę mógł się bardzo wzmocnić, ponieważ za każdą przegraną rundę w meczu na koniec będę robił 5 pompek. Także mogę bardzo dużo ich robić, także co? Lećmy do meczyku. O ja pierdzie. Ech.
One bench.
Dobra, nice.
One rock.
Pakę plantuj.
Last one fridge, I think. He's living room.
Dobra.
Nice. Job.
Nice, pistoletówka. Co jest? Czemu ten gościu takie bomby daje? Dobra, przysięgam ze strachu. No! Dlaczego no? Oni w biegu mi dają same głowy, no.
One city.
O kurde. Ech, dobra. Ty, ładny.
Nice job, guys. Very nice.
Ładny kałach. Co prawda jest trochę obsiurany, ale ładny. O kurde. O, że prawie w to u góry tam trafiłem.
C, C. A, B.
Yes, animal, animal.
O nie! Dobra.
Nice.
Nice.
Ledwo. Uff.
Inside.
Oj. Ej, dobra, przysięgam, gościa nie pogrzało.
One more right.
Ja pierdzielę, zapomniałem, że to może być. No, czemu mi tak wywaliło, no? Boże święty! No, on se nie kupił broni, on z Glockiem lata. Jak on nie dostał? Jak on nie dostaje, no? Flashing.
Under pulse, under pulse.
No.
Pit.
Oh, get back! Get back!
Nice.
Ajajaj. No dobra, git. Ajajaj. Connector. Low HP. Jezus Maria, przecież oni robią nam się jesie średniowiecza. Ja przecież... Patrz! Ej, on nie! To jest niemożliwe! Że chłop już we mnie wcelowany był od razu. Ej, dobra, nie, no albo nie mam wallhack, albo coś, no to jest niemożliwe, no. No. <laughs> Co za debil rzucił tego flesza? No! Boże święty!
Jezus, czemu? Czemu zawsze goście idą w pistoletówce tam, gdzie mnie nie ma, no? <laughs> No co? Czemu gościu daje takie głowy, no?
Full short, full short.
Bomb short.
One chair.
On mnie widzi tak? No serio, jeszcze go trafiłem. Short. A, bo nie. Co jest? Short last. Co jest?
Nice, man. Nice.
Ej, dobra, ja nie wiem, jakim cudem to się dzieje, nie? Nice. Planting. No, <laughs> co jest? Ej, dobra. No, dawajcie. No 3 na 1, on nie może tego wygrać. No błagam, no. Pierdzie, 3 fragi zrobił. Nice. Aparts. Nic, o, nic nie widziałem. Patrz i... Ja nie wiem. Nie idę B, to akurat idą. Jak idę B, to nie. Po co iść B? No jeszcze z pleców. Kurde no!
Under. One.
SB. Jezus Maria, słyszę z prawej, nagle mi z lewej pikuje, no.
B planting.
<laughs> Czemu mi strzelił?
Short.
O Jezu, sorry bro. Bomb short. No!
On nie żyje. Nie, lepiej dobić.
Short.
Szczerze to wolę przegrać niż grać dogrywkę. Bo jak będę musiał grać dogrywkę, to oni jak wygram jakieś rundy, to mi się pompki dodają. Ja będę musiał więcej jeszcze robić. Playtime. Nice. B. I heard to B.
Okay.
One car.
No! Trzy nawet żadnych dźwięków nie wydałem, to jak on o mnie wiedział.
One mid.
No, dobra.
Nice job, Purple.
Już myślałem, że nie strzeli.
Nice. Free ramp.
O, no serio. Konektor. No nie!
GG.
No i nadszedł ten moment wyczekiwany przez was. Muszę zrobić 65 pompek. Bardzo mi się nie chce. Zaczynamy. Dobra. Mam 20. Jeszcze 45. 30.
Robert się będę żygał.
<laughs> Dobra. Jeszcze 35. O kurde. Dobra, mam 45, to jeszcze 20. O! Yeah. Jeszcze 3. Yeah! O! Zrobiłem! Uff. O matko. Także widzowie, niestety przegrałem mecz i musiałem zrobić 65 pompek, ale wyjdzie mi to na dobre, mam nadzieję. Pamiętajcie, ruch to zdrowie <laughs> i idźcie się poruszać. Także dziękuję za oglądanie, do następnego, elo.